Witam na konferencji prasowej poświęconej zakończonemu przed paroma minutami meczowi ósmej kolejki pomiędzy Sokołem Sieniawa a Podhalem Nowy Targ. Goście wygrywają dwa jeden. Gratuluję trenerowi drużyny gości, panu Grzegorzowi Hajnosowi, którego proszę o podsumowanie wydarzeń boiskowych.
Chciałbym przede wszystkim podziękować drużynie mojej, bo, bo mieliśmy w tym, w tym sezonie mecze, w których bardzo dobrze graliśmy w piłkę, a, a punktów nie przywoziliśmy. Postanowiliśmy teraz, że, że zrobimy wszystko, żeby ten mecz dzisiejszy wygrać i ten plan drużyna osiągnęła. Osiągnęliśmy założony plan. Jeżeli chodzi o przebieg meczu, to pierwsza połowa wyrównana. Powiedziałbym, ta, ta akcja, akcja Sokoła bocznym sektorem, gdzieś tam gapiostwo naszych zawodników, przegrany pojedynek jeden na jeden w bocznym sektorze. Straciliśmy bramkę, więc ten mecz nam się nie za dobrze, nie za dobrze ułożył. Cieszę się z dobrej reakcji drużyny, z, z bramki na, na jeden jeden, choć było ciężko, bo, bo i warunki, i warunki w sensie płyta, boisko nie pomagało ani jednej, ani drugiej drużynie dzisiaj w dobrej grze, grze w piłkę. Natomiast jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o drugą połowę, to ta czerwona kartka na pewno dużo, dużo ustawiła. Mogliśmy zaraz z tej sytuacji, z tego rzutu wolnego strzelić bramkę po, po, po rzucie wolnym, natomiast nie udało się. Na szczęście udało się to chwilę później. Po drugiej czerwonej kartce stanęliśmy i tutaj jest taki największy dla nas, największy nasz minus, a też, też gratulacje dla, dla Sokoła za, za charakterną postawę, bronienie w dziewięciu nie jest, nie jest łatwe. Natomiast u nas w tej pewnie sferze mentalnej gdzieś tam no troszkę, troszkę osłabiliśmy, że tak powiem. Zamiast, zamiast zrobić krok, do, krok naprzód, strzelić trzecią bramkę, to gdzieś tam wkradło się trochę niedokładności, trochę takich niepotrzebnych, niepotrzebnych nerwów, bo jeszcze w końcówce Sokół miał swoją, swoją sytuację. Więc podsumowując, gratuluję drużynie jeszcze raz cennych punktów z trudnego terenu. Podhale dawno stąd punktów trzech, tym bardziej nie przywiozło, więc, więc tym bardziej wielkie gratulacje dla całego zespołu, dla, dla mojego sztabu. Ciężko pracujemy i, i cieszę się, że wracamy na, zwycięs- na zwycięską ścieżkę. Mam nadzieję, że, że tą ścieżkę utrzymamy jak najdłużej ubraną. Dziękuję.
Dziękuję trenerowi Podhala, a teraz proszę o zabranie głosu trenera Sokoła, pana Arkadiusza Barana. Arku, drugi mecz u siebie, przegrywamy. Co się dzieje?
No ja na wstępie gratuluję trenerowi zdobycia trzech punktów tutaj W Sieniawie, no trener powiedział, że po drugiej kartce jego zespół trochę stanął. No, po drugiej czerwonej kartce akurat strzelił nam gola z tego rzutu wolnego, gdzie zawodnik wyleciał, także on trochę się skrzywił.
Tam drugiego chyba dośrodkowywał.
Mhm.
Mówię tak, trener pogratulował swoim zawodnikom, to ja chylę czoła przed moimi piłkarzami, szczególnie przed tą dziewiątką, a co do kartek, to sami sprowokowaliśmy. To była, nie była, czy słuszna, niesłuszna, ale sami żeśmy do tego dopuścili, że te błędy się popełniały. Dziękuję.
Pytania ze strony mediów.
Do trenera z Podhala. Co się stało z drużyną po tej drugiej y, czerwonej kartce? No bo stanęliście zupełnie i tak naprawdę dużo nie brakło, a, a stracilibyście te, te, te trzy punkty. Czy to mentalnie gdzieś tam zawodnicy uwierzyli, że to już jest po meczu?
Mhm. Tak jak powiedziałem właśnie, to pan też teraz w tym pytaniu, myślę, udzielił odpowiedzi właśnie mental. Ta sfera mentalna jest bardzo trudna i nad tym musimy pracować, żeby w momentach takich właśnie jak, jak dzisiaj, kiedy przeciwnik traci zawodnika, wiadomo, ten przeciwnik, ten zespół, który traci zawodnika, tym bardziej jest jeszcze mocniej naładowany, żeby obronić wynik, czy, czy, czy zdobyć bramkę, a znowuż ten, ten drugi zespół musi wykonać podwójną pracę. Staraliśmy się na ławce tą pracę właśnie gdzieś tam motywować, bodźcować chłopaków, ale, ale gdzieś tam rzeczywiście tak pan stwierdził, tak jak ja, ja również stwierdziłem wcześniej, że jednak chyba ta sfera mentalna tutaj zaważyła i, i czasami no, wydawałoby się, że to już się samo wygra, nie? Że to będzie kwestią czasu, że wpadnie trzecia, czwarta, piąta bramka, a tak naprawdę ciężko jest o tą, o tą trzecią, nie? Więc, więc jak miał wskazać powód, tak na szybko, jeszcze przed taką gruntowną analizą, to pewnie ta sfera mentalna.
A czy zawodnicy z ławki wchodzący nie obniżyli trochę poziomu gry?
Myślę, że nie. Myślę, że, myślę, że, że jakość akurat mamy, jeżeli chodzi o, o jakość zawodników jeden do jeden, jest, jest, jest wysoka. Natomiast mówię, sfera mentalna całego zespołu to jest, to jest pole do pracy dla mnie jako trenera i, i na pewno gdzieś tam wyciągniemy wnioski, żeby w kolejnych meczach taka sytuacja, jeżeli się taka sytuacja zdarzy, bo to nie jest częsta, częsty obrazek w piłce, jeżeli się zdarzy, to żebyśmy, żebyśmy umieli lepiej zareagować na to.
A do trenera Barana, czy jak pan oceni decyzję sędziego, czy ma pan większe pretensje do sędziego, czy do swoich zawodników o te czerwone kartki?
Ale to nie ma żadnego znaczenia teraz po meczu, czy no sędzia czy popełnił bądź nie popełnił, po meczu jakie to ma znaczenie? My przegrywamy mecz, a pretensje mogę mieć tylko do swoich zawodników. No, każdy się myli na boisku. Myśmy, tak jak powiedziałem wcześniej, te faule sprowokowali. No, na pewno ja uważam, Dominik Ochał, gdzie ma żółtą kartkę, no, na takim ślizgu jedzie, że to jest słuszne. Co do pierwszej czerwonej kartki Damiana Skały, tu wątpliwości są duże.
Tyle pytań. Ja jeszcze raz gratuluję trenerowi Podhala, zawodnikom Sokoła. Tutaj składam podziękowania za sportową walkę. Te podziękowania kieruję na ręce trenera Barana. Za tydzień, właściwie najbliższe dni będą niezwykle pracowite dla Sokoła. Najpierw Puchar Polski w Kaszycach, potem wyjazd do, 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 do Łagowa i tydzień później, drugiego października, tutaj spotykamy się na stadionie. Wtedy rywalem Sokoła będzie K S Z Ostrowiec Świętokrzyski i na to spotkanie wszystkich serdecznie zapraszam. Dziękujemy bardzo.